Ogród pod szumiącą lipą. Zapraszam. Witajcie w ogrodzie pod szumiącą lipą. Wpadłam w wielki wir sprzątania, więc wczoraj powiedziałam sobie: żadnego kręcenia, kamera na bok, aparat na bok, skup się na sprzątaniu. I tak też zrobiłam, więc wczoraj nic nie kręciłam, no bo wiadomo, sprzątanie to sprzątanie. Postanowiłam w kuchni sobie wszystko ładnie posprzątać. Do tych pojemników, które sobie dokupiłam, bo dokupiłam drugi komplet tych pojemników, które Wam kiedyś pokazywałam, i tam sobie wszystko posegregowałam, wszystko posprzątałam, odkurzyłam, pomyłam i mam teraz już w kuchni wszystko posprzątane, już przygotowane do świątecznych wypieków, do świątecznych potraw, żeby później już nie zajmować się sprzątaniem, bo kuchnia to jest taki najbardziej newralgiczny punkt, gdzie jest zawsze coś do zrobienia, zawsze coś do posprzątania. Więc sobie już to zrobiłam i nie będę musiała skupiać się później na tym, że trzeba tam robić, tylko właśnie na tych pracach już takich przedświątecznych, więc to będzie w tym ostatnim tygodniu przed świętami. Wtedy zajmę się już szykowaniem produktów, szykowaniem menu całego na święta i przygotowywaniem do wypieków, bo głównie skupiam się na ogromnej ilości ciast, ciasteczek, bo lubimy właśnie głównie delektować się sernikami, makowcami, piernikami, bo to jest taki czas, kiedy można sobie pozwolić na ogromną ilość ciast. Zresztą, jak wiecie, u mnie ciasto jest praktycznie cały czas, bo my lubimy niestety słodkie. Więc wczoraj skupiłam się na sprzątaniu. Zresztą teraz te dni, które przyjdą, to będą takie dni, w których najbardziej będę pochłonięta porządkowaniem, bo wiadomo, że no, sprząta się cały rok, cały czas, żeby w mieszkaniu, w domu był porządek.
Ale ten okres przedświąteczny to jest taki specyficzny. Myjemy wszystkie porcelany dokładnie, zmieniam wszystkie firanki, zasłonki na właśnie świąteczne. W tym roku zakupiłam sobie nowe firanki do salonu na wszystkie okna i na wszystkich oknach będę miała jednakowe. Jak dotrą do mnie w przyszłym tygodniu, to Wam pokażę. Takie ładne, delikatne, tylko na górze mają takie zaznaczone jak gdyby bombki są białe na tych firankach, więc myślę, że będzie to wszystko ładnie wyglądało. Do sypialni mam świąteczne zasłonki, tutaj do tego pokoju mam świąteczne zasłonki, do kuchni mam świąteczne zasłonki. Niestety do salonu nie udało mi się w tym roku kupić nowych zasłon takich z motywem świątecznym. No niestety nie znalazłam takich, które pasowałyby na te wszystkie moje cztery okna, żeby nie były takie za bardzo takie kolorystycznie, bo wiecie, to wszystko świąteczne jest takie bardzo ostre, takie bardzo wyraziste, a tam są cztery okna, więc chciałam coś takiego delikatniejszego, z łagodniejszym wzorem świątecznym, żeby to po prostu nie biło tak, nie zagłuszało całej świątecznej dekoracji, jaką będę miała w salonie. Więc myślę, że zasłonki świąteczne do salonu przełożone zostaną na przyszły rok. W tym roku zostaną te, które są, natomiast będą nowe, nowe firanki. Natomiast jeszcze dodatkowo na okna udekoruję takimi delikatnymi gwiazdkami. Kupiłam sobie takie ładne, przeźroczyste gwiazdki. One wyglądają w ten sposób, że one są takie samo przylepne. I zobaczcie, to jest taka delikatna gwiazdka. One są różne, różne te gwiazdki. Nie będę teraz tutaj odklejała. I jeszcze tutaj może jedną Wam pokażę. One są różnej wielkości i różnego kształtu. I ja myślę, że te gwiazdki ja sobie na oknie jeszcze porozmieszczam. O, zobaczcie, naprawdę są takie bardzo delikatne. No i myślę, że ja jak Poprzylepiam na szyby, to będzie to ładnie wyglądało z zewnątrz. Taki sobie zrobię jakiś ładny, taką kompozycję na wszystkich 5 oknach, które są tu z tej strony budynku i będzie to fajnie wyglądało. Jeszcze my mamy dużą choinkę zawsze, która daje jeszcze taki ładną poświatę na okna, więc to wszystko będzie ładnie tak podświetlone. W sypialni też mam na oknie, jak widzieliście, taką ładną girlandę. To wszystko będzie ładnie podświetlało. Jeszcze te gwiazdki na oknach. Co chciałam Wam jeszcze pokazać, co mam świątecznego? No ponieważ teraz, jak wiadomo, ogród już nie będzie głównym tematem mojego kanału Ogród pod szumiącą lipą, ponieważ lipa już odpoczywa do wiosny. No więc teraz będę się skupiała w swoich filmach głównie na dekorowaniu na święta i na różnych rzeczach, które sobie na te święta kupiłam. I właśnie zakupiłam sobie takie ładne lampiony. To są trzy wysokości. O, zobaczcie, trzy wysokości tych lampionów. One są z takim motywem złotym i są tutaj takie drzewa i sarenki, jelonki. Myślę, że będzie to fajną dekoracją, na pewno świąteczną. Oczywiście to jest na baterię. I co jest ciekawe, że zrobiony jest tutaj płomień tak pomysłowo na takim druciku i to jak światełko się pali, to ten płomień migota. Zaraz Wam pokażę, wyłączę zaraz lampę u góry. Nie wiem, czy to będzie widać, bo jest jasno na zewnątrz, ale to tak rozświetla. O, jeszcze do tych lampek jest pilot, że można sobie nastawić czasowo, na przykład 3 czy tam 8 godzin świecenia, albo jaśniejszy to światło, które rozświetla bardziej, albo ciemniejsze, albo taki bez migotania. No także dosyć ciekawe są te lampiony. Myślę, że będą ładnie się prezentować te lampiony wśród moich tam dekoracji świątecznych. I kupiłam sobie jeszcze takie świeczki. To wszystko, jak wiecie, są na baterie. To są takie plastikowe rzeczy, ale Te akurat są złote i mają całe podświetlane to złote, więc to ładnie będzie wyglądało, jak zrobię sobie taką girlandę z choinki i pomiędzy te choinki wsadzę te lampeczki i myślę, że one będą fajnie wyglądały, no na pewno bezpieczniej niż zwykłe świeczki. Oczywiście świece naturalne też będę miała na świecznikach takich specjalnie zrobionych, z tym, że ze świecami musimy uważać ze względu na Kacperka, no bo to wiadomo, że no i ze względu oczywiście na Ramzesa, ponieważ jeżeli na dole mam przy kominku, wzdłuż kominka różne dekoracje, no to nie mogę tam raczej postawić świec naturalnych, ponieważ no ogień, wiadomo, niebezpieczeństwo by stwarzał. I to samo jest z kominkiem. Ja w kominku, widzieliście w zeszłym roku, miałam całą dekorację i w tym roku też będę miała, ponieważ kominka w święta nie zapalamy ze względu na bezpieczeństwo właśnie, ponieważ jest dziecko i pies. Więc no, kominek tylko staje się dekoracją świąteczną, a nie palimy płomienia. Jeszcze co fajnego kupiłam. Chciałam zrobić sobie taką fajną właśnie przed kominek girlandę i mam tutaj taką girlandę. Ona jest na razie związana, nie będę rozwiązywać, pokażę Wam, jak będę to robić. I też jest na baterię. I to są takie jelonki. Może znowu zgaszę światło. O, i to są takie, zobaczcie, podświetlane jelonki. Myślę, że jak rozwinę ją całą i będę wzdłuż miała, myślę, że jak rozwinę ją całą i będę miała wzdłuż całej choinki, całej takiej girlandy, no to będzie bardzo ładnie wyglądało. Bardzo już mam pomysłów dużo na dekoracje. I ostatnie lampeczki, jakie mam, to takie lampioniki. One też przydadzą się do jakiejś dekoracji. Ja mam takie ładne latarenki i właśnie te wszystkie takie lampioniki, one się przydadzą do Właśnie wsadzenia do takiej latarenki. Oczywiście do takiej latarenki można wsadzać zwykłe świeczki, ale wiadomo, że świeczka szybko się spala, świeczka rozlewa się i brudzi mi cały ten środek. Więc właśnie takie plastikowe one są, nie są drogie. Na baterie, które też nie są drogie, można je zmieniać, a powiem Wam, że bardzo długo świecą się na tych małych bateryjkach. I zobaczcie, jak ładnie wyglądają. O, popatrzcie. I nie trzeba się martwić, nie trzeba sprawdzać, czy świeczka bezpiecznie się tu pali. To jest z tą świeczuszką. Natomiast mam jeszcze takie zupełnie zwykłe, białe. No wiecie, bo pełno jest ich też na Allegro. I taką świeczkę też można wsadzić. I ona też ładnie wygląda, bo ją tutaj widać. Nie wiem, które będą ładniejsze, ale i jedna, i druga ładnie wygląda. Pokazałam Wam to, co sobie zakupiłam teraz nowego do dekoracji. Oczywiście w pudłach tam w domku moim mam całą masę różnych dekoracji, które dopiero będę przynosiła do domu i dopiero będę rozkładała, ale to jeszcze nie teraz, ponieważ dopiero jest 6 grudnia i oczywiście jeszcze jest za wcześnie. Ja tak wcześnie nie dekoruję w mieszkaniu świątecznie, ponieważ chcę później mieć tą taką atmosferę przed świętami do dekorowania, więc wolę sobie zrobić wszystkie rzeczy wcześniej, te, które są przedświąteczne, natomiast te świąteczne zostawiam na tak koło 15 grudnia. Dopiero zacznę wszystko tutaj wyciągać, oglądać. I to tyle, co chciałam Wam dzisiaj pokazać z tego, co na razie zakupiłam. Oczywiście jeszcze czekam na wspaniałego jelonka, który ma przyjść, piękny złoty, dwa jelonki. Zobaczymy, jak będą wyglądały. No i jeszcze parę dodatkowych rzeczy. Kupiłam też takie domki podświetlane, które będą mi tam w kominku jeszcze dodatkowo dekorowały, ale to wszystko dopiero ma do mnie dotrzeć.
Także dzisiaj znowu zabieram się za sprzątanie i jeszcze za kończenie szycia moich poduszek, bo jeszcze nie wszystkie poszewki są uszyte. Powoli, powoli to robię. Pogoda dzisiaj jest tak fatalna. Oprócz tego, że jest pochmurno, to jeszcze straszliwie wieje wiatr. Także w ogóle tylko tyle wychodzę z domu, co do kur. Otworzyłam rano kury, dałam im jeść i szybko uciekłam. Mam nadzieję, że one się schowają pod spód, bo bardzo dzisiaj wieje lodowatym wiatrem i boję się, żeby mi się nie pozaziębiały. Mam nadzieję, że są na tyle mądre, że schowają się albo do kurnika, albo pod kurnik, tam gdzie mają osłonięte tą folią. Zaraz pójdę jeszcze zobaczyć, co tam u nich słychać, zanieść im jakąś zieleninkę. No i tyle to dzisiaj będzie z wyjścia na ogród, bo naprawdę tak jak wczoraj było pochmurno i mglisto, ale było ciepło. Natomiast dzisiaj już było 0 stopni w nocy i teraz jest tylko 2 stopnie i ten lodowaty wiatr. Ja nienawidzę wiatru i w ogóle takiej pogody wietrznej to jest dla mnie bardzo, bardzo niekomfortowa pogoda. Wczoraj trzecia kurka zaczęła nieść, jeszcze Wam się pochwalę, i wczoraj mieliśmy 3 jajka, więc już mamy, i dzisiaj rano było też już jedno jajko, już złożyły 13 jajek, więc to jest naprawdę bardzo dużo, nie spodziewałam się. Dwie kurki niosą codziennie już od 5 dni, więc naprawdę, naprawdę super, super się sprawują. No, dogadzam im, jak wiecie, jak tylko mogę. Dostają bardzo dużo trawy, dostają warzyw dużo, no i ziarna, także myślę, że odwdzięczają mi się tymi jajkami, a jajka są naprawdę pyszne. Jem na miękko te jajka po prostu rozpływają się w ustach, tak, tak są pyszne. I powiem Wam, że wczoraj robiłam takie kluseczki właśnie z jajka, z tych jajeczek moich. I powiem Wam, że pierwszy raz widziałam takie jajeczka. Te ze sklepu to wiadomo, jak się rozbije jajko, to to białko się rozlewa. Przeważnie się rozlewa. Natomiast tutaj białko było przytwierdzone do tego żółtka, takie sztywne, że w ogóle nie rozlewało się, tylko było żółtko i dookoła niego Pięknie trzymające się białko, więc naprawdę no super świeże, wiadomo, prosto z gniazda i nawet jeszcze, jak widzieliście, ciepłe, więc no świeże, najświeższe jajka, jakie mogą być. Myślę, że filmów nawet nie będę zamieszczała teraz codziennie, ponieważ no nie ma z czego. Nie ma czego kręcić, bo nic ciekawego się nie dzieje. Dopiero częściej pewnie będę już codziennie zamieszczała, jak będziemy dekorować dom na zewnątrz, jak będę dekorować dom w środku, no to wszystko to będę Wam pokazywała. A teraz będę po prostu dawała filmy wtedy, no kiedy będzie coś ciekawego się działo. Ale bądźcie ze mną, bądźcie ze mną, bo cieszę się, że jest coraz więcej moich subskrybentów. I zapraszam oczywiście Was na mój drugi kanał, Kurnik Bożenki, który już ma 100 subskrypcji, już ma 100 subskrybentów. Bardzo się cieszę i bardzo dziękuję. I tutaj też już mam dosyć dużą liczbę subskrybujących, za co ogromnie dziękuję. A dzisiaj to tyle. Do usłyszenia i do zobaczenia w ogrodzie pod szumiącą lipą. Zapraszam na następne filmy. Zapraszam wszystkich do oglądania do końca i bądźcie ze mną w moich przygotowaniach do świąt.